Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj nowy odcinek z kieszonkowego przeglądu gier. Dzisiaj mamy ze sobą grę Smash Hit. Smash Hit, poleconą przez użytkownika Pan Czerwony, którego serdecznie pozdrawiam. Jest to gra, w której naszym zadaniem jest rozwalenie szkła albo szklanych bloków. Z każdym levelem jest tego więcej, a jeżeli chcemy dobrze to przejść, to nie możemy stracić ani jednego bloka szkła takiego, którego musimy rozwalić. Ja wam za chwilę to pokażę, jak to ogólnie wygląda, tak. Jeżeli chcemy grać w więcej trybów tej gry, jeżeli chcemy zacząć od checkpointa, niestety, ale musimy kupić premium, którego ja niestety nie posiadam. I nie piszcie mi w ko- proszę w komentarzach, że uuu, ściągnij sobie program, to będziesz mógł sobie ściągać te gry za darmo. Nie, to jest piractwo. Ja jeżeli już wolę wspomóc twórcę gry, kupując jego grę, a nie spiracić jego grę i... I gówno mu dać za to w zamian, tak? Przechodząc do rozgrywki, naciśnijmy sobie start może i popatrzcie, jak to wygląda. Mamy taki ładny, ładny krajobraz, który leci do przodu, a my mamy szkło, które musimy rozwalić paluszkami, naciskając na ekran. Wypuszczamy ze sobą metalową piłkę, którą musimy stłuc szkło. Za każde dziesięć stłuczonych szkieł albo dziesięć stłuczonych kwadratów szkła dostajemy moc takiego czegoś, że wypuszczamy powiedzmy dwie, trzy, cztery albo pięć kulek na raz, tracąc tylko i wyłącznie jedną kulkę, a nie dwie. To jest genialne na wyższe poziomy, naprawdę, to się cholernie przydaje. Dlatego zazwyczaj jak ja już tracę tą moc, jeżeli powiedzmy jakiegoś kryształu nie, nie, nie rozwalę, albo jeżeli zostanę trafiony przez jakiś, jakieś szkło, po prostu resetuję grę, ponieważ dalsza gra już zwyczajnie nie ma sensu. Patrzcie, już rzucam czterema, czterema piłkami na raz. What? Straciłem właśnie? Nawet nie wiedziałem, gdzie to było, ale dobrze, że tutaj przychodzi taki level, taki czas, taki level, gdzie te kryształki pojawiały się dosłownie, dosłownie co, co sekundę jest jeden kryształek i tam możemy na luzie zdobyć... Trafiłem? Trafiłem. To jest zdobyć te pięć szkieł, te pięć kul na, na rzut, naprawdę. Ogólnie też mamy power, power upy takie, że tak powiem, które... Które, które, które pozwalają nam przed, mamy, mamy nieskończoność piłek na jakiś czas, tak? Albo mamy, nie wiem, mamy spowolnienie czasu. Dalej nie doszedłem, więc nie wiem, co jest dalej. Czasami się zda zdarza tak, że te szkło, które tutaj rozwalimy, one wraca jakoś magicznie i atakuje nas i tracimy wtedy nas, nasz bonus do ataku, więc to jest takie troszeczkę dupne akurat w tym levelu, więc no taka trochę masakra, że tak powiem, tak? Taka trochę masakra. Ale da radę przejść spokojnie, o to się nie martwcie, jeżeli doszliście do tego levela, to, to spoko, to jest ogólnie jeden z pierwszych leveli, to jest chyba czwarty checkpoint, teraz drugi checkpoint, wow! Nie sądziłem, że to jest drugi checkpoint. O, popatrzcie, już tutaj szkło wy wynika, wynika, w, w ogóle z dupy się pojawia, po, po prostu, no z dupy się pojawia, no powiedzmy sobie, au, szczerze, au, szczerze, że z dupy się pojawia. Ale z tego co widzę, nie ma na razie nic do atakowania, dlaczego mojego szkła nie ma, które daje mi moje piłeczki? Teraz co prawda jedno było, ale au! Tego się nie spodziewałem w ogóle. Aaa!
Eee, no widzicie, o tym właśnie mówiłem, że tak nagle z dupy mi wyskoczyło, ja nie wiem, że się rozwaliłem, była dziura, przeleciałem przez dziurę, jakim cudem ja przegrałem. <gasps> Jakim cudem straciłem mój bonus ataku, jakim cudem, no popatrzcie, i znowu bym stracił teraz, widzicie to, widzicie to? Ale teraz już za chwilkę przyjdzie ten level, przyjdzie ten level, którym będą, będą do, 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 do rozwalania szkła, tyle i będzie, że po prostu masakra. I zdobędziemy sobie ze sto pięćdziesiąt piłeczek do rzucenia, więc nie ma co się przejmować tym, że teraz przegraliśmy. Nie ma co się przejmować. O, popatrzcie, teraz to będzie już za chwilkę, już za chwileczkę, już za sekundeczkę, już za, już za momencik, już za... A! Jezu, jaki fuks, dobra. Teraz powinno być chyba teraz. Tak, to będzie teraz, popatrzcie, popatrzcie. One są tak ustawione w takich, takich, o, widzicie, o. I tutaj po prostu nie ma szans, żeby tego nie trafić i tyle. Nie ma szans, żeby tego nie trafić, a my teraz już rzucamy dwoma piłkami, zaraz będą trzy. O, no nie trafiłem, gówno. No nie trafiłem. No ja pierdzielę, jaki ja jestem upośledzony, no. Checkpoint trzeci? Nie, jeszcze nie teraz. Teraz się wszystko obraca, popatrzcie, teraz się wszystko obraca. Udało się rozwalić. Jeden na górze, drugi na dole. Tam jeden, widzę, dobra. Tutaj był jeden, dobra, atakuje, atakuje. Jest idealnie, piłki lecą w górę, piłki lecą w dół, piłki lecą w górę i w dół. Piłki lecą w górę i w dół, piłki lecą w górę i w dół. Pięknie, supcio, dupcio. Cztery piłeczki już są, cztery piłeczki, kochani, cztery piłeczki, dobrze mi idzie. Idzie mi znakomicie po prostu, naprawdę, idzie mi znakomicie, nie da się powiedzieć, że nie. Bardzo dobrze mi idzie, naprawdę, bardzo dobrze mi idzie. Teraz będą, o, <gasps> teraz będą chyba lasery, wiecie, teraz będą chyba lasery, tak mi się wydaje, teraz chyba będą lasery, tak, teraz będą lasery, popatrzcie. Patrzcie na to, widzicie, teraz musimy trafić w źródło laseru, żeby rozwalić laser. Tak, to jest czasami trudne, naprawdę cholernie trudne, bo te piłki czasami znikają, jak wlecą ten laser i nie trafiają w ten laser i to jest po prostu masakra. I szkło spada z nieba, no i właśnie mnie trafiło, i z dupy mnie trafiło, ja się pytam, z dupy mnie trafiło, jak tam nic nawet nie było, co mogło mnie trafić, ale mnie trafiło i tak, i tak masakra. Masakra po prostu, no. Oczywiście możemy sobie zwolnić czas, ale gówno mi z tego spowolnienia czasu tak naprawdę. Gówno, gówno, wielkie gówno, jedno wielkie małe gówno. Gówienko śmierdzi kupą, naprawdę, no strasznie, naprawdę, ja nie mogę. Jeszcze tego chyba mi się przejść nie udało, tak mi się wydaje, wiecie. O, przeszedłem! Jezu, z wami wszystko jest możliwe, naprawdę, popatrzcie. Okej, już tutaj widzę lasery połączone ze szkłem. Cholera jasna. To jest, to jest coś, tutaj jeszcze nie byłem. Jeden padł, drugi niepotrzebny rozwalać, okej. Okidoki. <gasps> Nie, ale fail, ale fail. Coś czuję, że za chwilkę przegram na dwadzieścia piłek. dwadzieścia piłek, a żeby to przejść teraz to będzie po prostu masakra. Ale w dupie jestem. Jeszcze omijam kryształy, super, bo ich nie widzę już, naprawdę. O, fuck. O, fuck, dobra, przegrałem. Przegrałem, już nie ma szans, nie ma szans. Jeszcze mogę co prawda tego użyć, co prawda, tak, ale... Czy mi to mnie gdzieś na górę rzuca tamte piłki? Dobra, koniec. Okej. sześć tysięcy sześćset czterdzieści dwa punkty. Gra genialna, tutaj daję dziesięć punktów bez wątpienia. Chociaż, wiecie co, odejmę jeden punkt, dam dziewięć za to, że trzeba kupić grę, żeby odblokować inne tryby, tak? Ale to wiecie, no, twórcy chcą zarobić, dali darmową wersję, to jest takie jakby demo, prawda, więc się nie dziwię. Tymczasem ja się z wami żegnam, na razie cześć, pa i widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś fajne gry, dajcie je w opisie, ja chętnie w nie zagram, zobaczę, co tam dla mnie macie, co wy tam gracie. Na razie trzymajcie się, pa, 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 pa i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, pa, pa, pa. Psz.